No moim zdaniem to jakaś taka biała plama w historii Szczytna, bo mało się o tamtych czasach mówi. Dużo się mówiło o późniejszych latach, a mi się zdaje, że ten temat nigdzie jakoś tak poruszony nie, poruszany nie był. Co ja pamiętam? Dużo mnie uczył, dużo mi o historii opowiadał. Był człowiekiem, no to jak to określić, dobrym mężem, dobrym tatą. No ja tatę jako, ja za wzór stawiam zawsze, jakoś takim, takim człowiekiem był, jak to określić, spokojnym, zrównoważonym, a zarazem takim, takim prawym obywatelem, jak to można określić. Tata był wójtem w Dobrzankowie, to jest taka mała miejscowość koło, koło y, Przasnysza. Y, Tam został aresztowany, wywieziony do Braniewa, do obozu. Y, Dwa lata przebywał. Y, Nawet mama często wspominała, że taki dobry jego przyjaciel, z którym tam trafił, y, nie wrócił. Dowiedziałam się to od osób trzecich. Nawet y, kiedyś odwiedził mnie taki pan, który właśnie też się, był z tatą w tym obozie. No, on jako chłopiec trafił i tata zawsze wspominał, że przeżył dzięki temu, że pracował w kuchni. Dużo mama wspominała. No, warunki były trudne. Należał do tych pionierów przybyłych tu yy, do Szczytna. Myśmy mieszkali na ulicy Odrodzenia jeszcze wtedy. Pamiętam jako małe dziecko, że ta ulica była bardzo zrujnowana, było bardzo dużo ruin domów.
Rodzice nie żyją, nawet siostra starsza ode mnie o sześć lat opowiadała mi dużo, no ale w tej chwili nawet i, i, i ona nie żyje, także nikt z, rodzi-, z rodziny, z rodzeństwa. No i jakaś, moim zdaniem, to taka pewna biała plama w historii Szczytna, bo to bardzo mało się mówi o tych latach czterdziestych, więcej się o, o ówczesnych czasach, nawet wspominając historię, to bardziej się wspomina te lata tam pięćdziesiąte, sześćdziesiąte, siedemdziesiąte. Pod koniec lat siedemdziesiątych pan Żugaj, ówczesny nauczyciel fizyki w zespole szkół numer jeden, odwiedził, pamiętam chyba mamę, bo prowadził jakąś kronikę Szczytna. Jedynym dokumentem, który po tacie się zachował, to świadectwo szkoły. To jest jedyny dokument, no i zdjęcia to jeszcze. Ludowa Szkoła Rolnicza jakaś była. I to jest jedyny dokument po tacie, który mi został. Po prostu, żeby jakaś pamiąt-, pamięć została z historii Szczytna, żeby przyszłe pokolenia po prostu y, bardziej może dokładnie znały historię y, tych pierwszych lat powojennych, tych, tych trudności, jakie, jakie się wtedy napotykało, bo to były no, warunki naprawdę bardzo ciężkie, bardzo zniszczone miasto było.
Mhm.
Wiem, tylko, wiem z opowiadań taty, że około osiemdziesiąt procent Szczytna to właśnie dopiero Rosjanie, jak weszli na te tereny, to y, po prostu zrujnowali Szczytno. Wiadomości przekazała mi nawet siostra, ale już w tej chwili też nie żyje, także
Ostatnia pani jest, tak? Która jedyna.
jedyna z rodziny, jak to się mówi. Nawet mąż mój nie żyje, także dzieci zostały. Po prostu jako, jako pamiątka. Ja, ja nie myślę tu o jakichś tam uhonorowaniach.